Siemano, z tej strony Assassin 8913. Dzisiaj na serwerze PvP jest ze mną.
Siema, tutaj ziomek 159.
Siema.
Dzisiaj jesteśmy na serwie PvP DonsonCraft.
Tak.
Link do tego serwera będzie w IP, tak, będzie w opisie.
IP.
Tak jak mówię, będą też różne dodatki.
No.
No i życzymy miłego oglądania.
Właśnie. Więc już się nie obijamy, więc już idziemy na war PvP.
No to idzie.
To może chodź na...
Na.
A bo ja wiem. Gdzie iść?
Nie wiem, może najpierw warp skok.
Dobra.
Obczaj, tak pokażemy.
Właśnie, pokażemy widzom.
Skaczemy na harda czy na tego słabego? Na harda dla widzów.
Na harda. 3, 2, 1. Uuuu.
I na mordę.
Nie mam flya. A nie, ja mam flya.
Lol, rozpadłem się.
O Jezu. Czemu?
Nie wiem.
Ale ja nie, bo ja mam flya.
Dobra. Czekaj, gamę mode 1. Warp skok. Czekaj, czekaj, ja tam zlecę. O lol. Rozkok. Czekaj, ja tam skoczę i zbiorę sobie itemy. Nie zbieraj moich itemów, spoko. Ej, tam Lazury z Dragonis jakiś kutas był. O dobra, mam itemki. Teraz wylatujemy na górę.
Masz?
Lazurys, Dragonis i Dibo. Dobra, chodź, Frajan.
Czekaj.
Do góry, czekaj, ja sobie muszę Q założyć.
Dobra.
Ej, no lol, czekaj, bo tam jeszcze jakieś EQ jest, bo ja mam tylko zbroję i ten, znaczy ten.
No to tam poczekaj.
A ty masz to?
No mam.
Zbroję i ten. Lol, Wake już ten. Kika, rozkręcił się.
Co?
Dobra, chodź tu, polecimy tam na ten, chodź. Popatrz się do góry. I chodź.
Dobra. Co to jest?
Nie wiem, mam ich w dupie.
Dobra, to weź tutaj zrób dziurę.
Tylko żeby nie przeszkadzali w nagrywaniu. To tutaj mi rzuć to.
Ale co?
No te zbroje
A, mam, masz. Mogę niewidzialną zostawić?
to niewidzialne. Kurde, ten dzwoni. Ej, po chuj mi to TNT.
<laughs> Nie wiem.
O, potki moje to dobra. Jeszcze jedną miałem, ale dobra, weź sobie ją.
Oho, jestem niewidzialny. Dobra.
Jeb.
No. Nie, wyłączę tą muzykę.
To mi zdjął moda lol.
Czekajcie. Włączę inną muzyczkę. O, to ta fajna. Dobra. No, weź tutaj zrób dziurę.
Dziurę. Przedzieramy się jak ci mistrzowie.
No.
Dawaj. Czekaj, trzeba to zalepić, żeby nie było, że my to robiliśmy. Nikt nie widział.
No.
A więc to tak, to teraz Assassin chodź. Tutaj też zrobimy dziurkę, bez skojarzeń.
No. <laughs>
Przelatuj, cicho. A więc tak, tu sieć Donson jest tu, zrobiłem tutaj ten statek o ten.
Jest napisane
Tam zrobił mój przyjaciel Kacper, 22 Kacper 22.
Krzyżacy.
Krzyżaków, ja zrobiłem Polskę, nie wiem, czemu taki pomysł mi się nasunął. To jest to. I Polska Donson the best.
No właśnie, to jest właśnie serwer, właściciel serwera. On będzie też z nami nagrywał.
To w późniejszych odcinkach.
Właśnie. No dobra.
A teraz tutaj Sweet Focia. Ty, ty, ty.
Czekaj, zrobię na F5. Czekaj. Patrz, jaki fajny. I taką na kucaka i F2. I mamy już zdjęcie zrobione. Dobra, już. No to weź wyłącz flya. I idziemy.
No, teraz się coś poklepać trochę. Game mode 0. Bo ja mam tu, pewnie już zauważyliście, mam tego, GMA.
A. Razy. Możesz mi pomóc?
Z kim?
Z Razy. Ciągle nie. No jaki?
Co on odwala?
Nie, muszę...
Ej,
Dobra, to bij się z nim.
o, jak koleś Reda dostał. I padł. O kur...
No i...
Dobra, zostaw go.
Dobra.
Ja rzucam się do ciebie. Dobra. To może teraz pójdziemy na kampę.
Ole cię zepnął. No wy ty fy. Ej, no kto mnie to bije?
Ej, kurwa, gdzie ja mam te?
No on dobry ten. Fuck. Czemu nas goni?
Ej, lol, gdzie ja mam koc jabłka?
Mogę ci dać, mam 39.
A, to 30 było moje.
Na chomika? O kurde, ale mnie bije, no. Jezu.
Ja mu nie dam rady. Chociaż czekaj, trafię mu heada z łuku, to się...
No też. To weź go, killnij.
Risu! Nie, nie będę go kilał z komendy. Lol, kto lol.
Dedł. Dedłeś?
Nie. No Risu! Lol!
No jaki? Już nie powiem kto.
Spawn, spawn. Musimy coś innego porobić.
Dobra.
No to
Pokażemy wam...
chodźmy na warp sklep.
A bo ja wiem. Czekajcie, muzyczka coś ucichła. O, Gangnam Style.
O weź, Boże.
Może to widzę, mi się niektórym podoba.
Dobra.
Do sklepu?
No, warp sklep.
Albo nie.
Jesteś na Vanishu?
Nie.
To weź zmień piosenkę.
Dobra.
Takie gówno. Ziomeczku. Mordeczko moja.
No już jestem.
Dobra, patrzcie. Tu widzimy admin shopa. Tutaj jest diamentowy hełm za 500. Tu jest diaksowa zbroja za 800. Diaksowe leginsy za 700 i diaksowe buty za 400. Tutaj jeszcze po boku widzimy mieczyk diaksowy za 250. No to dobra, teraz tamta strona. Tutaj butelki z expem widzimy jest 10 za 150. Tanio, bo... Poczekajcie, udostępnię ekran. Albo nie. Mam dużo kasy. To może teraz diaks. Jeden kosztuje 100. Żelazo 50 za jedną sztukę i 1600 za 20 sztuk złota. Tu jeszcze drewno. Jedno za 20 i tutaj widzę, że jakiś ziom rzuca butelkami expa.
I już ban.
O, już. Może kikniemy.
Dobra.
Ukośnik kick ziom 455, ale za co?
Rzucanie expa.
Nie, to jest gówniany.
Za Dodusa.
Lol. Ej, no dobra, ukośnik. Nie, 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 nie. Może weźmy perłę. Kupmy perłę Endermana. Tak.
Dobra. A po co?
Kup tak dwa staki.
Po co?
Bo tak. Będziemy se skakać. Kurde, co?
Happy jump.
Co?
Happy jump. To chyba to dla mnie starczy. Dobra, to gdzie idziemy?
Ja kupiłem po 16, to idziemy. Warp skok. Masz flya?
Mhm.
Dobra, to skoczymy tutaj na harda, dobra?
Czekajcie, zobaczcie, ile trwa nagranie. U 9 minut. Dobra, to ja się z wami pożegnam. Na razie druga część będzie.
Więc
To było takie przedstawienie na razie.
teraz będzie druga część za chwilkę. Więc
Nie za chwilę, tylko w późniejszych dniach trochę.
właśnie.
Ja mam szkołę, także lipa.
Dobra, już nie przedłużając, komentujcie, subskrybujcie.
Na razie.
Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.